Zbliżamy się do miejsca, w którym się osiedliłem. Na początek główne miejsce, które służyło i nadal służy małym domkiem, w którym było wszystko poza zwierzętami. Gdy wracałem z kopalni, to rzeczy zbierało się więcej. Nie wyrzucałem ich, bo jak nie teraz, to później będą potrzebne. Więc wybudowałem mały magazyn, może kiedyś będzie on powiększony lub przerobiony. Coś się tutaj tworzy, ale na to chwilę obecną wam tego nie zdradzę. Zobaczycie może efekt końcowy, albo może efekt taki środkowy, w którym już projekt będzie już nieco dobiegał końca. Nie powiedziałem wam o moście, którym sobie wybudowałem. Jest to most, który szybko mi tutaj posłuży za transport. Wybudowałem sobie tutaj na nim jeszcze tory, więc taki szybki transport na drugi brzeg mi ułatwia podróż. No i ekstra. Może most nie wygląda za ładny, ale jeszcze będzie on dokończony. Jest on zrobiony specjalnie na górę dwa trzy kratki, aby mógł spokojnie przepłynąć łódką pod mostem, jakbym miał taką potrzebę. Ja tutaj nie zostanę na zawsze, więc stwierdziłem, że taka mała chatka, może nie chatka, ale budka tutaj będzie wybudowana. I tutaj na przykład jakiś piec lub piece i dwa skrzynki, coś takiego. I będę tutaj jak na razie odkładał itemy, bo głównym magazynem jak na razie jest tamten magazyn, który wam pokazałem przed chwilą. Jest ciemno, więc jak moby są, to też sobie je pozabijam i punkty pozbieram. Bo niedługo już enchant będę mógł mieć, więc przydałby się ten trzydziesty level. Oż ty. Kurczę, naprawdę? A ja już chciałem powiedzieć, że mamy poranek i zombiaka, a on mnie pierwszy przywitał. Może ten trójząb bym dostał. Spróbuję go ubić. No na pewno. Nie, raczej nic z tego. Ale szkoda, że ten trójząb nie można go tak pozbierać. Ale kiedyś wpadnie w moje ręce. Nie! Proszę, nie! Mój cały dwudziesty szósty level poszedł. Gracz został zabity, przebity przez ja. Naprawdę. dwudziesty szósty poziom. Prawdopodobnie siedzi pod tą wodą i się śmieje. Jak głupek, kurde. No i jeszcze mnie atakuje, naprawdę. Gdzie ty jesteś?
Ja go tylko odsunąłem. No nie bij mnie! Jezus! Nie. Zginął, jest, udało się. Ale mój dwudziesty szósty poziom poszedł w zapominajkę, w historię. A tak się cieszyłem, że już mam ten poziom. Jejku, naprawdę. Już mi to popsuło humor, a miałem taki zapłon do rozgrywki. O kurczę, to porobię, to porobię. Za chwilę level dobry będę miał. Będę mógł coś zenchantować. No to sobie poenchantowałem. Ja pierniczę. Przynajmniej krowy tutaj jeszcze mnie pocieszą i ja rozmnożę, co ich będzie więcej. A później będę mógł ich ubić. No cóż, z tym utopielcem od trójzęba, co dostałem, stało się, to trudno się mówi. Jak się stało, to się stało. Jeszcze wrócę szybko do magazynu, zrobię kilof żelazny. Słyszę gdzieś pajączka. No też już go pewnie słyszycie. I gdzieś tutaj jest jaskinia jakaś. Trochę inaczej tutaj zacząłem kopać w tej kopalni. No teraz ostatnio będę bardzo dużo kopać, ale no zobaczymy. Teraz tutaj spróbuję już. O, i coś tutaj mamy ciekawego. I mamy co? I mamy kanion. Mamy kanion, lapis, żelazo, złoto i dużo żelaza jeszcze raz. Miedź. A diamentów nie widzę. Może diamenty będą jeszcze niżej. Zobaczymy. Okej. Ale tutaj tak muszę wrócić, jak będę miał kilof. A na razie ekwipunek mnie tutaj nie przeraża. Bo zrobię sobie tutaj miejsce postojowe gdzieś tutaj. Okej, dobra. Czyli ja mogę już wrócić jak na razie i za chwilę tutaj wracam z kilofem i zobaczę, co właśnie ten kanion sobie kryje. To jest dziwne. Mam wybudowany most tutaj, ale tego mostu nie widać. A może jak dopiero odświeżę tą mapę? Chwila. No właśnie. Teraz? O tak, a tutaj? No właśnie. Trzeba odświeżać tą mapę. Dobra, czyli trzeba ją odświeżyć i aktualizować, bo inaczej to się tak nie pokaże. Czyli widzieliśmy, jak przed chwilą wyglądała mapa na początku gry, a jak teraz wygląda. Ok, czyli most mamy, magazyn krótki mamy i tutaj też właśnie coś się tak buduje, bo tutaj to będzie taki kwadrat.
Zrobiony i na środku będzie też coś ciekawego wybudowane. Mam na to plan, ale na razie nic nie zdradzam. A wygląda to git. Jak na razie to wygląda to git i będę musiał kolejną mapę gdzieś tam zrobić. I może nawet tą mapę zrobię na stole, zobaczymy. Okej, jak tam żelazo? Przepalało się? Się przepala i dobiega końca. No te szkielety nie będą mi tutaj raczej za wesołe. Będą mi tutaj przeszkadzać. Spróbuję tutaj jakoś się dokopać. Zebrałem trochę drewna, ale nie zabrałem bruku, ani nie zabrałem ziemi, aby tutaj po prostu zrobić jakiekolwiek przejście pomiędzy tym urwiskiem, tą dziurą. Tam jest szkielet, jak cię spróbuję ciebie tam dorwać, chłopie. Zobaczymy. Oczywiście zrobiłem sobie dodatkowe kilofy. Okej, narka. Było miło, ale się skończyło. Dobra. Kurczę, tak nie wiem, tak nie za bardzo chcę tutaj pokazywać wam te kopalnie, cave'y i tak dalej. No ale głównie tylko na tym się jak na razie skupiam, żeby te itemy mieć. Dobra, zginął. Nie. Zginął też. Sobie zjem szybko. Aby generacja życia. I co my tutaj dalej mamy? Nie mamy za wesołego tutaj terenu. Spróbuję się do niego bardzo szybko zbliżyć. No on dał strzał, on dał. No ciekawy cave. Ała. Naprawdę? Skoro tutaj już nie będę wracał, to wykopię sobie chociaż ten węgiel. I takie inne podstawowe materiały. No, ja raczej będę wracać i szukać dalej różnych ciekawych miejsc. Lawę bym sobie pozbierał, ale... A może ją sobie pozbieram, bo mam wodę. A skąd ta lawa płynie? Z góry. Może akurat by mi się udało, tylko jeszcze te minerały pozbieram, bo jak ja to zaleję, no to będzie ciężko się tam dostać. Co jest grane? Ej. O. Mam.
Mam lawę, więc jest ok. Nie wiem, czy tego materiału też pozbierać, czy nie. A pozbieram z parę bloków, zobaczymy. Ile mam? dwanaście, no to dwadzieścia bloków pozbieram. I jak on mnie przestraszył przed chwilą, Jezus. Idź mi stąd, chamie jeden. Kurde. Bo ogólnie znalazłem fajne, spoko miejsce. No ile tych kliperów tutaj będzie? No kurczę. Jazda mi stąd, no. Jazda, jazda. Ja was tutaj nie chcę. Ja tutaj znalazłem fajne miejsce. Dobra. Pochodnia w drugiej ręce jest. Fajne miejsce, bo ja tutaj widzę dużo żelaza i złoto i chcę to wykopać. A tutaj klipery mi przeszkadzały. Bo głównie chodzę po kopalni i kopię właśnie minerały typu żelazo i węgiel. Węgla trochę wykopałem, bo zdobyłem więcej punktów expa. A mi o to chodzi, bo miałem dwudziesty szósty level. Kurczę. I wyszło jak wyszło. No nie jestem z tego zadowolony, ani trochę. Wydobywanie surowców pod wodą to jest jak na razie ciężkie. Dopóki nie mam tych rzeczy, które mi pomogą, ułatwią mi kopanie pod wodą, wydobywanie tych surowców. Mam na myśli na przykład wydajność pod wodą albo nurkowanie. A też nie chcę właśnie pomijać tych surowców, bo potem będę żałować, że a mogłem wykopać, a nie wykopałem i potem będę żałował. A dużo nie zostało, no u góry jeszcze coś i tutaj coś jeszcze, ale kusi, no kusi. Ostatnie minerały. I ja z tej jaskini jak na razie uciekam, ale tutaj wrócę. Tamto jeszcze bym sobie wykopał. Ja raczej po to pójdę. Parkura ma małego zrobię. Okej, już jestem. Ten creeper się na mnie czai, ale ja mam ciebie gdzieś i się na ciebie nie czaję, panie kolego, bo ja tylko chcę teraz jak najszybciej wykopać i stąd uciekać, ale widzę, że u góry jest jakaś jeszcze jaskinia, która kusi znowu, kurczę no. Tam sobie zrobiłem podgórkę, bo zrobiłem kamienny kilof, ale zdecydowałem, że nie żadnych kamiennych kilofów. Sobie zrobiłem krótką przerwę na dwa, trzy, cztery, max pięć minut i wykopię sobie ten węgiel, potem węgiel mnie teraz kusi, nie dość, że będę miał oryginalny węgiel, to jeszcze szybko level sobie tutaj ratuję, aby go odbudować. No i do góry będę już się kopał, aby po prostu już do bazy iść. Nie wiem dokładnie, gdzie jestem, się pogubiłem, ale jestem takiej dobrej myśli, że się odnajdę, tylko wykopię się na samą powierzchnię.
No to już wiem, gdzie jestem. Czyli wykopałem się w górze. A jakbym trochę na bok bym poszedł, to bym szybciej wykopał się na górę. No ale jestem koło wioski, tam gdzie byłem wcześniej. Was tutaj jeszcze nie przeprowadziłem i nie pokazałem wam, co tutaj ciekawego się kryje, ale są owce, co mnie to bardzo cieszy. No i będziemy dalej szukać w kolejnych odcinkach przygody, ale też nie będę porzucał tego miejsca, które tutaj sobie wybudowałem i tutaj jestem, więc ja sobie ogarnę, przygotuję się i w kolejnym odcinku mam dwa plany i jedno z nich będę musiał wybrać, a wy dowiecie się dopiero w drugim odcinku. Więc pierwszy odcinek, jak widać, nie był taki, że od razu szukam minerałów, kopię drzewo, czy ścinam, kopię drzewo powiedziałem, no ścinam drzewo albo kopię kamień i początkowe itemy, tylko trochę inaczej rozpoczęte to wszystko było, aby było po prostu szybciej. Ode mnie to już w tym odcinku na tyle. Widzimy się w drugim odcinku. Jeżeli odcinek się Wam spodobał, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, zostawcie coś po sobie i do usłyszenia w drugim odcinku z Minecraft Dzienniki na tym kanale.